Witam szczególnie serdecznie panią Renatę Kierepkę, która mieszka obok mnie. Ja wstydzę, że mi się nazwisko wyświetlało. Witam pana dyrektora Leszka Marszałka i panią dyrektor Muzeum Wiśnickiego, Ziemi Wiśnickiej, panią Renatę Jonasz. Witam osoby z Miejskiego Ośrodka, jeszcze Miejskiego Ośrodka Kultury, a mianowicie, bo patrzę, gdzie jeszcze jest jedna pani, panią, no i znowu mi ktoś wytrącił, dwie panie, jedna, która pomagała i prowadziła, i panią, ja też się denerwuję, a mówiłam swoim dziewczynom, żeby się nie denerwowały. Witam wszystkich rodziców, nauczycieli i witam młodzież ta, która przyszła oglądać swoich kolegów.
Plastyczne. Zwyczaje, ozdoby bożonarodzeniowe, prowadzone przez panią Bernadetę Błoniarz. W ramach warsztatów plastyki obrzędowej młodzież z grupy plastycznej spotkała się w Ośrodku Edukacji Regionalnej w Starym Wiśniczu. Jak widać na zdjęciach, wszyscy pracowali z dużym zaangażowaniem i widać było, że przyniosło to młodzieży wiele radości, a efekt prac przerósł oczekiwania pani etnograf.
Warsztaty teatralne prowadzone przez panią Joannę Grandes. W sobotnie przedpołudnie nasza szkoła zaczęła tętnić życiem. Grupka młodzieży oczekiwała na spotkanie z instruktorem dykcji, panią Joanną Grandes. Od 12 lat pracuje w operze i teatrze.
To jest teatr.
A teatr jest po to, żeby wszystko było inne niż dotąd, żeby iść do domu w zamyśleniu, w zachwycie i już zawsze odtąd księżyc w misce do dzieci.
Książę jedyny nie jest jedyny, obaśmy mądrzy i obaj śliczni. Nie będą za nami płakać dziewczyny. Każdy z nas godny jest ręki księżniczki. Mądry ja i mądry on, czeka nas królewski tron. Żona, berło, złota wór, pozazdrości cały dwór.
Kiedy przywdzieje książęce szaty, galowy mundur, szapkę z prasikiem. Synem by mógł być księżnej matki, nikt nie dorówna ni gracją, ni szykiem.
Śliczny ja i śliczny on, czeka nas królewski tron. Żona, berło, złota wór, pozazdrości cały dwór. Więc nie zwlekajmy już ani chwili, chwytajmy szczęście, bo czas ucieka.
Będziemy sobie jak panu żyli, pośpieszaj, bratku, księżniczka czeka.
Sprytny ja
i sprytny on, czeka nas królewski tron. Żona, berło, złota wór,
pozazdrości cały dwór.
Spójrz, jaka piękna złota karoca, musi być moja.
Spójrz, jaka piękna malowana karoca, musi być moja. Biegnijmy na pobudek.
A księżna matka dostanie nam się, jeśli przeszłaś tam.
Zajęta przygotowaniami, nawet nie patrzy przez okno. Gdyby z nieba leciały różane krople rosy, nie byłyby godne zrosić twych loków.
Ja też mam loki.
Ależ mamusiu, to książę.
Nie został nam przedstawiony. Kto wie, czy prawdziwy. Idziemy.
Tylko deszcz tu jest prawdziwy.
Zabieraj się stąd, bo poskarżę księżnej matce.
Podziękuję ci za to, księżna matka. Oj, podziękuję.
Nice legs, Daisy Dukes, makes a man go. That's the way they all come through like. Low cut, see through shirts that make ya. That's the way she come through like. 'Cause I just set them up, just set them up, just set them up to knock them down. Set them up, just set them up, just set them up to knock them.
It's a crime, it's a crime, it's a shame, it's a crime. I'm climbing the walls, losing my mind, it's all your fault. I'm breaking the rules, don't really care if I get caught. Can't you tell that I'm